Cześć, tutaj Tomek z amz Elite. W tym filmie świątecznym, <laughs> tak jakoś wyszło, wielkanocnym, powiem Wam na temat kampanii automatycznej PPC i ustawień, jakie ja stosuję w tej kampanii. Dlaczego takie, a nie inne ustawienia kampanii automatycznej stosuję. Kampania automatyczna generalnie nie jest kampanią, która wymagana jest, aby każdy zawsze prowadził. Kiedy startujemy z produktem, warto mieć tą kampanię, jednak jeśli wiemy, co sprzedajemy, mamy tyle narzędzi Data Dive, Helium 10, które możemy wykorzystać do tego, aby wyciągnąć słowa kluczowe, na które chcielibyśmy targetować w kampanii manualnej. Czasami nie ma potrzeby używania kampanii automatycznej. Podejściem takim dosyć ciekawym jest też tak zwana catch-all kampania, czyli kampania automatyczna, gdzie tak naprawdę wrzucamy wszystkie swoje produkty, które w ogóle mamy na Amazonie, z bardzo niskim bidem. I celem tej kampanii jest po prostu bycie obecnym z ogłoszeniem za niewielką kwotę, że w momencie, kiedy nasza konkurencja by się nie ogłosiła i nam by jakimś cudem to miejsce przypadło w tej reklamie, wtedy to jest naprawdę taka totalnie niezoptymalizowana kampania. Optymalizacją jedyną jest to, że jest bardzo niski bid i tak naprawdę zostawiamy wszystko w rękach Amazona i niewiele płacimy za jedno kliknięcie. To jest taka jedna z opcji, którą można sobie zrobić w kampanii automatycznej. Jeśli ktoś jednak chciałby prowadzić kampanię automatyczną, to pamiętajcie, że mamy cztery targety, to chyba się nazywa, jeśli dobrze pamiętam. Czyli kampania automatyczna będzie podzielona na dwie części, będzie targetowała produkty i będzie targetowała słowa kluczowe. Słowa kluczowe będzie targetowała na zasadzie loose match, close match, czyli to będą słowa kluczowe, które są bardzo blisko związane z naszym słowem kluczowym. Dajmy na to, mamy no, półki drewniane na przykład, to zawsze do tego wracam. Drewniane półki, półki drewniane, półki z drewna, półki z drewna na ścianę, coś takiego, więc to będzie close match. Natomiast loose match to będzie na przykład półka do sypialni, półka do przedpokoju, półka do łazienki. Tak? Rozumiecie różnicę? I po drugiej stronie dwa typy targetów automatycznej to jest targetowanie produktowe. Mamy substitutes i complements, tak? Substitutes są to produkty, które są wymienne do naszego produktu, czyli zamiennie klient w teorii mógłby kupić inny produkt, który by spełniał bardzo podobną funkcję, rolę i odpowiadał tym samym potrzebom jak nasz produkt. Czyli tutaj w przypadku trzymajmy się już tych półek drewnianych. Czyli mamy, nie wiem, jedną drewnianą półkę, która, dajmy na to, zawieszona jest na ścianie za pomocą sznurka, a druga będzie zawieszona za pomocą jakiegoś metalowego mocowania, tak? No to to będzie substytut. Natomiast komplementarny produkt, no to wyobraźmy sobie, że mamy zestaw dwóch półek, a komplementarnym może być na przykład, nie wiem, coś, co na tej półce się kładzie, jakaś, nie wiem, drewniana podstawka, nie wiem, na telefon, Nie wiem, czy to jest dobry przykład, ale pomyślmy sobie na przykład o bardzo prostym przykładzie, jak na przykład ktoś chciałby kupić jakieś urządzenie do kuchni i tym urządzeniem na przykład, no nie wiem, niech będzie powiedzmy jakiś mikser, tak? To komplementarnym produktem na przykład do miksera mogłoby być, nie wiem, jak to się nazywa, to co miksuje, tak? Te metalowe mieszadła, czy tam coś takiego, tak? Czyli to jest komplementarny produkt do tego głównego produktu. No i teraz jest tak, my ustawiając kampanię automatyczną by default, czyli od razu z góry mamy ustawione, włączone wszystkie cztery te typy, czyli dwa sposoby targetowania słów kluczowych, dwa sposoby targetowania produktów. I teraz pamiętajmy o tym, że nie każdy typ tego targetowania jest tak samo ważny, wartościowy dla nas i wiadomo, że bardziej dopasowane będą nasze reklamy, kiedy będą targetowały słowa kluczowe w match type, który jest close, niż w match type, który jest loose. I tak samo produkty substitutes, produkty, czyli substytuty naszego produktu, będą lepszymi targetami dla naszej reklamy niż produkty komplementarne. Dlatego warto na przykład, jeśli chcecie tak zrobić, stworzyć cztery kampanie automatyczne. Każda z nich aby miała swój target, ewentualnie dwie kampanie i w jednej kampanii umieszczamy targetowanie słów kluczowych close match i substitutes, a w drugiej umieszczamy complements, targetowanie produktowe i loose match, jeśli chodzi o słowa kluczowe. Oczywiście, jeśli mamy wszystkie cztery targety włączone w jednej kampanii automatycznej, możemy tam ustawić różne bidy, czyli różne stawki za kliknięcie, które chcemy zaoferować. Natomiast nie jest to do końca dobre, bo pamiętajcie, w Amazonie ustawiamy budżet na poziomie kampanii. Teraz to jest kampania automatyczna, mamy ustawiony budżet na przykład 10 funtów. Jeśli jeden z tego dopasowania, z targetu będzie dobrze działał w tej kampanii automatycznej, niech to będzie na przykład close match, jeśli chodzi o słowa kluczowe, to cały budżet, mimo że nawet na przykład, nie wiem, jakieś kliknięcie, kwota za kliknięcie, którą damy w targetowaniu substitutes będzie na przykład wyższa, to wcale nie jest powiedziane, że tam w ogóle jakiekolwiek pieniądze pójdą, tylko po prostu wszystko Amazon będzie przekierował cały budżet na ten close match cały, bo to będzie najlepiej performowało. Więc dlatego dobrze jest sobie to podzielić, jeśli chcemy kontrolować te poszczególne targety. Także mam nadzieję, że jest to taka dosyć ciekawa porada, bo to pozwoli Wam tak naprawdę bycie bardziej szczegółowym i tak naprawdę wyciągnięcie z tej kampanii automatycznej tego, co chcielibyście wyciągnąć i kontrolowania swoich wydatków. Możecie też tak zrobić, że możecie zdecydować, że na przykład loose match, jeśli chodzi o target słów kluczowych i substitutes, w ogóle wyłączacie i tego w ogóle nie targetujecie, nie wydajecie pieniędzy na to, więc to już od Was zależy. Pamiętajcie, macie cztery różne targety i możecie tym sobie grać. Oczywiście możecie tak grać, że jeśli chcecie mieć wszystkie cztery, musicie stworzyć cztery osobne kampanie automatyczne, gdzie trzy targety będą wyłączone, a tylko jeden ten, który chcielibyście w tej kampanii mieć, będzie włączony. Dobra, to dziękuję i wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. Trzymajcie się. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka. Jeśli content amazonowy Wam się podoba, zasubskrybujcie kanał, a ja tak spędzam właśnie niedzielę dzisiejszą. Pobiegałem sobie. Byłem przez tydzień w Turcji, myślałem, że spotkam się z jakimiś właścicielami fabryk i tak dalej, ale w rejonie, gdzie byłem na południu, na południowym zachodzie Turcji, akurat tam jakieś agroturystyczne klimaty w ogóle były, firmy, jakieś duże konglomeraty. Nie było nic, co by mnie zainteresowało, jakichś małych producentów nie znalazłem. Najwięcej to podróbek znalazłem. Tam dużo podróbek mają wszystkiego. I najlepsze to, że te podróbki takiej dziadowskiej jakości, ubrania, jakieś buty i w takich cenach, że po prostu nie wiem, chyba ktoś, kto kompletnie nie wie, o co w tym wszystkim chodzi, <laughs> byłby w stanie wydać 40-50 euro za <laughs> podrabianego t-shirta, naprawdę. Dobra, na razie trzymajcie się, na razie, hej, hej.